No siema mordeczko. A tak w ogóle siema. No słuchajcie co, walczę już z nim kolejny tydzień. Jest światełko w tunelu. No i tak jeszcze w międzyczasie, od ostatniego razu jak się widzieliśmy, wyszła kolejna niespodzianka w wykonaniu poprzednika. Tu sobie zobaczcie. Zaczynam auto składać. Już jest wszystko wypoziomowane. Zobaczcie, fajnie, daszek jest na swoim miejscu. Podszybie jest na swoim miejscu. Pas przedni, podłużnice są na swoim miejscu. Wszystko oczywiście na laser. Podłużnice standardowe. Tu już prawą stronę sobie pozakładałem. Wiadomo, muszę iść do przodu, żeby to wszystko, wiadomo, wymiar wymiarami złożyć sobie fizycznie. No wczoraj zdjąłem z łańcuchów, ale jeszcze łańcuchów nie usunąłem. Zdjąłem błotnik, no bo jest strasznie skręcony. Tu już jak widzieliście też jest fajnie, tu wrócił ten błotnik, ile wrócił, tyle wrócił, zostało do pieszczenia. Szczelinkę mamy. Tu już jak go tak fajnie przykładam na swoje miejsce, no to tutaj najważniejsze, widzicie, cała szczelina już też mi się tak robi. No tylko on tu będzie dołem i uciekał, bo jest skręcony ten błotnik. No wiadomo, no muszę to poprawić. Ale mniej więcej, o, musi być tak. Tu sobie możecie zobaczyć, szczelinka, wszystko jest. I najważniejsza ta na słupku, co wam mówiłem, że tu gdzieś można zawsze coś pouciekać. Jak ktoś tego nie oglądał, co ja tłumaczyłem, pokazywałem, i sobie wrócić do poprzednich filmów, a chyba vlog, tam jest taki vlog jedynka czy coś takiego. Tu gdzieś wam teraz go pokażę. To tam jest objaśnione, że ja tłumaczę, jak tu by można było bez robienia tego uciec, coś tam, coś tam. No sobie zobaczcie. I wracając tu, widzicie? Jest ta szczelinka. I to samo już nam się pokazało. Tutaj, bez żadnych fasolek, bez żadnych oszukaństw. O. Widzicie? Jest to samo. Tutaj jeszcze nic tam nie spawałem, tylko na wkręciki jest skręcony. Tutaj jak zobaczycie, w tym miejscu, pamiętacie ile było? Prawie chyba centymetr, tam ponad chyba, między centymetr a półtora. O, w tym miejscu było spawo nasmarkane. Musiałem wywalić wzmocnienie serwa, czyli tą blachę.
która idzie o tu. Bo dziad jak spawał tą ćwiarę, to wszystko siedziało. To było przegięte w ten sposób, a powinno być bardziej pod kątem prostym. I jak to miałem do podłużnicy przyspawane, a całość z podłużnicą zdjąłem, powiem wam, że nie mogłem ponad centymetr dosunąć podłużnicy na swoje miejsce i musiałem to niestety nawet widać te jego profesjonalne spawy. No nie mogłem dosunąć, musiałem to po prostu zdjąć. No i co? Kolejny kwiatek wyszedł. Było tak, że już ustawiłem tą podłużnicę, wymiary sobie, wiecie, przekątne, poziomy, no wszystko jak należy miałem. Tamto jedno gniazdo, bo tutaj się trzyma na 6 gniazdach, czyli raz, dwa, trzy z jednej, trzy z drugiej i tam jeszcze na końcu się trzymają te blachy wzmocnieniowe. Tamto gniazdo wiedziałem, że jest tam minimalnie, minimalnie przystawione. Było wywalone w ten sposób, że jak poszło uderzenie, to je wypchnęło, tak dziwnie je pokręciło. Żeby je nastawić, tu postawiłem konia. Zamocowanie śrubą, takim uchem ściągnąłem, ciągnąłem w jedno, a tutaj jest przyspawane ucho, żeby góra została na swoim miejscu, a tylko po prostu dół to gniazdo nastawić na swoje miejsce. Ale dobra, to mówię sobie, wezmę z natury, strzelę, przymierzymy sanki. To są sanki z tego samochodu, które były kupione przez właściciela razem już z samochodem. Już samochód na nich był złożony i tak dalej. Przykładamy te sanki, gdzie ja już mam wszystkie wymiary. No mówię, kurde, jedynie co, to tamto gniazdo będzie trzeba elegancko dopieścić. No i mam już przód zwymiarowany cały. We trzech tu przykładamy, bo to są stalowe sanki. Trochę są ciężkie. Jeden z lewej, drugi z prawej. Marek tu trzymał je po środku. No i dobra, tu mi ładnie wszystko. Tu mi weszło na miejsce, tu mi weszło na miejsce. Tu już śrubkę wkładam. Z tamtej strony mi Damian, kurde, krzywo mi coś idzie, nie mogę tu tego, wiecie. Kurde, no ale mówię, co jest, patrzymy, tam już się trzymają, no ale tutaj, wiecie, Marek tu trzyma. Tu patrzymy, o co chodzi. No tamto to, no wiedziałem, że nie pasuje. Ale tu mi się nagle wszystko zaczyna, wiecie, <laughs> rozmijać, bo podłużnica, wszystko już jest na swoim miejscu. Mówię, co jest, zdejmujemy. No mierzę jeszcze raz, mówię, może podłużnica się przystawiła, może co, no ale no nie ma możliwości, bo wiecie, tu macie poprzeczką skręcone, tu siłownikiem sobie wypoziomowałem, tam z szczypcami było połapane.
Mówię, no kurde, o co chodzi? Drugie podejście, kurde, tu patrzymy. We czterech już lukamy. Mówię, dobra, zwalamy te sanki, zwalamy sanki. A ten skurwiel, mimo tego, że kurwa sfasolkował te całe sanki, on je jeszcze pompką albo ramą przekosił całe. Czyli wiecie, co zrobił. Jak macie tu prostokąt, o, tłumaczę wam to na zasadzie tej skrzynki. Teraz tu wchodzi 6 mocowań na podłużnicę i mamy równy prostokąt, tak? Prostopadłościan. I on musi nam tam idealnie wejść. A że tu był ten ponad centymetr podłużnica oszukana, gdzie tamto gniazdo było cofnięte, trzecie, i mu tu nie pasowało, to tu przykręcił, tak podejrzewam, tu zostało, poza tym jeszcze sanki jak wchodzą, to tutaj takie kołnierze są, widzicie? I jak idzie całe to mocowanie, to tutaj z kołnierza sanek wychodzi tulejka, która idealnie wchodzi w ten kołnierz tu na podłużnicy. Tutaj tego nie ma, ale tutaj znowu jest ten kołnierz taki. Jak zdejmę sanki, to już pewnie w tym odcinku tego wam nie pokażę, ale w następnym jak zdejmę sanki, pokażę wam. To są takie wypustki. O, macie tu zdjęcie i tutaj, gdzie zaznaczyłem na czerwono, macie to, co tu wchodzi w te punkty mocowania sanek. A tu macie dla porównania te sanki, co on zrobił. Uciął, w ogóle pozbył się tych tulejek, żeby mieć możliwość przesuwania sanek, gdzie sanki muszą wejść idealnie w swoje miejsce. Czyli sanki mają wypustki w te kołnierze na podłużnicach tu. I one tylko wejdą w jednej pozycji i nie ma innej opcji. I skurwiel zrobił tak, jak podejrzewam, że tu na prawą podłużnicę przykręcił na te trzy mocowania. Tu mu nie pasowało, no bo wiadomo, tamto jedno gniazdo, to trzecie, które ma to prowadzenie tego pilota, zostało mu w tyle, bo to wszystko się cofnęło. Tu podłużnicę musiał wysunąć, no bo już mu tu wszystko siedziało i już mu się zrobiły te jakże ważne milimetry. Tu nie pasuje, wchodzi w jedno miejsce. To z tamtych sanek uciął te tulejki. Zobaczcie, jakie ma otwory. Tam jest tak, że śruba do sanek wchodzi, ma minimalny luz. Tutaj co najmniej po pół centymetra, jak nie lepiej, ma tego luzu. I tu powinny być takie jeszcze kołnierze z takimi właśnie wypustkami, powiedzmy plus minus około 5 mm, co tu na zdjęciu wam znowu pokazuję.
Tu widzicie? Tego nie ma. Ściął i mimo tego, że ściął i tak zrobił, bo jak wychodzi ta tulejka pilotażowa, która jest idealna, tak że śruba od sanek wchodzi, także no minimalnie macie tylko ten luz taki, żeby wam się śruba nie klinowała. I jak ten kołnierz wchodzi, to on jeszcze tam wchodzi powiedzmy około połowy grubości tu sanek, żeby po prostu tą śrubę pilotować. Tu macie to wszystko wywalone, zobaczcie jakie japy macie. No i dobra, do czego nawiązuję. Tu jak przykręcił do tej prawej podłużnicy, tu mu wszystko już nie pasowało. Powywalał te tulejki, złapał tu sanki i jak one tu były przykręcone, przekosił je. Ponad 1,5 centymetra są przekoszone sanki. 1,5 centymetra jest różnicy między tym otworem a tym na przekątnej. Jak się a jeszcze co mnie tak w ogóle później, jak miałem jeszcze przyłożone te sanki, jak patrzyłem względem ramy, to było widać właśnie, że mi te poprzeczki, gdzie mam samochód wzdłużnie na 99% idealnie do ramy ustawione, a tu mi już te poprzeczki szły tak, w ten sposób. Te od sanek szły do tych poprzeczek od ram. No tu jest elegancko wszystko równe. Bo właściciel kupował, dobrze znalazł gdzieś w okolicach Warszawy. Jeszcze miałem chyba tego samego dnia, czy na drugi dzień te sanki. Także te sanki tu są cofnięte w tą, a tu są wyciągnięte. Podejrzewam, że tu miał skręcone. I mimo tego, że porobił fasolki, powywalał te tulejki, wszystko, gdzie miał te sanki teraz, to powinny mieć taki luz, że wszystko z nimi zrobicie. One mu nie pasowały, to jeszcze wziął i nowe sanki, które kosztują plus minus między 3 a do 4 tysięcy używane, zniszczył. Po prostu no, te sanki już są śmieciem. Jeszcze dzwoniłem do właściciela, czy może przypadkiem, mówię, te sanki zostały powypadkowe, mówię, może jakoś tak mówię, nie w tę stronę trochę, ale są przekoszone. No właściciel mówi, że jechał sam po te sanki, przy nim zdejmowali z samochodu jakiegoś powodziowego, czy jakoś tak. A ten dziad kurwa wziął i 4000 tam plus minus wywalił w błoto. Przekątna prawie 1,5 centa. <laughs> W tej chwili sanki pasują idealnie na tych wypustkach. Później wam, jak już zdejmę po spawaniu, to dla lakierników, żeby mogli sobie działać. No to jeszcze z tydzień, powiem wam, się zejdzie. No tutaj takie jazdy wychodzą z tym samochodem, tu wszystko jest poprzestawione. On ze wszystkim kombinował, co mógł. Nawet zawiasy poprzestawiał na tej stronie, żeby mniej więcej, nie wiem. Nie wiem, po prostu nie wiem.
Błotnik, tu mam końcówkę jeszcze do dopieszczenia. To mam po dopieszczenia, bo to jeszcze wszystko siedzi złamane. Tu ładnie idzie taki półkolej, tu jest dół. No także tak. Na tych sankach mam wszystko idealnie, wymiary przekątne, poziomy. Wszystko jest. Ech, powiem wam, że przez takie właśnie co wychodzą, no bo to cały czas coś wychodzi. Już mam nadzieję, że nie wyjdzie, tak? Także tak, nawet głupie sanki wziął, zniszczył, bo mu tu nie pasowało, tak? No na sankach od tego Maserati Gran Turismo tak naprawdę, no żeby cokolwiek tu oszukać się nie da, bo no da się, widzieliście, otwory trzeba powywalać, żeby te, a i tak jak jest wymiar, gdzieś mu uciekł ponad centymetr, nie będzie pasować. Tam jeszcze muszę dołem, ale to już sobie z natury wezmę, bo górę tu wszystko mam dobrze, jeszcze tam troszkę, tak jak tu widzicie, w tym miejscu siedzi ściana grodziowa, ale to wiedziałem, bo to nawet widać tutaj po tym fragmencie, ale też jak sobie tam przyspawam wszystko pod łużnicę do słupka, tu gdzie mam ten wymiar ustawiony, to wezmę koniem, ładnie ją dociągnę, doklepię, tak żeby ona została, wtedy ją obspawam. No i na sam koniec, jak już dopieszczę na 100%, bo powiem wam, że jak to gniazdo było no, ustawiane, nastawiane, to trochę tu się znowu pozmieniało, znaczy mi napęczenie ściany, ale też jak sobie na stałe ustawię do słupka, do wszystkiego, co mi się wtedy wzmocni, żeby już mi nic nie uciekało, to dopiero tą ścianę sobie dopieszczę, zamknę ją tym kołnierzem, doklepię te wzmocnienia, które idą tam wzdłuż od spodu, wyjmowałem. I tyle, no. Teraz co, dzisiaj jeszcze biorę, bo maskę mam w dwóch częściach. Chyba nie wiem, czy na filmie wam pokazywałem, czy nie na tym pierwszym vlogu. Samochód jak przyjechał, to tylko miał tą konstrukcję, bo maska do tej wersji, bo to jest maska od MC Stradale. To jest podobno MC Line, Stradale, coś takiego, tam nie wnikam. Jest cała z karbonu i chyba jakaś taka, nie wiem, do opcji złóż sobie sam. Muszę to teraz wszystko ładnie tutaj pooczyszczać, potłuszczać, zmatowić. Ustawić tą maskę, żeby wyłapać przekątne, wszystkie wiecie, tu odległości i skleić ją. Terosonem będę kleił, jednoskładnikowym, myślę, że to wystarczy. Dużo rzeczy już na to kleiłem, dawało radę. I to mi do poniedziałku dojdzie ta maska, tak żebym już mógł tutaj tą górę zamknąć. To także teraz w pierwszej kolejności biorę się za klejenie maseczki. A jak tu będzie już mi się kleiło, to wszystko biorę się. No i co? Będę chciał ustawić, dopieścić ten błotnik.
Przede wszystkim muszę tutaj pogarniać to, co on porozwiercał, bo jak wiecie, tam możecie sobie na innym moim filmiku zobaczyć, gdzie robiłem błotnik do MC Stradale. No to on się z czterech części ten błotnik składa, czyli jeden jest ten okular z całym tu wzmocnieniem. To jest dolna część gdzieś tutaj spawana. To będzie druga. Trzecia część to jest cała góra błotnika i czwarta część to jest tutaj o całe to wzmocnienie takie, które tu idzie. To jest jako czwarta część. Już tam tych kratek tego wszystkiego nie liczę. No ale ja już jak widzę, przykładam ten błotnik, nie pasuje. Nawet problem był tutaj, bo to poprzeginał do dołu. Nie wiem, co miał autor na myśli. No najważniejsze, że już to wszystko zaczyna wyglądać, nabierać kształtów i przede wszystkim wymiarów. Powiem wam, kurde, przez moją całą karierę, praktycznie całe życie, bo od dziecka z tatą, później już sam i różne projekty robiłem. Żaden projekt mnie tak nie zmęczył jak ten samochód. No można, kurwa, spieprzyć samochód, no ale to, co tu się dzieje, powiem wam, działo. No bo już wiadomo, jest pogarniane na tyle, ile dało się z tego ogarnąć, co miałem, bo wiadomo, nic nowego nie mam poza sankami, no, które musiały być, bo na tamtych no jestem w stanie. No zacząłbym je siłownikami rozpierać, może bym postawił, ale połamałbym te sanki, no bo ja podejrzewam, że on tu je trzymał, tu koniem naciągnął. To też, wiecie, inne siły się przekładają na to wszystko. Strasznie mnie ten samochód zmęczył. Kurde, powiem wam, że to jest ostatnia poprawka po kimś. Także mam dużo telefonów, czy po kimś poprawić coś. Nie dzwońcie do mnie. Żadnych poprawek. Nic, totalnie nic. To mi tak dodało popalić w kość, zniechęciło do tego samochodu, że do tego samochodu to mam seksualne podejście, czyli wiecie, domyślcie się. No ale no cóż, no jak człowiek podjął się tego wyzwania, szef się podjął, bo wiecie, szef wziął robotę, szef ją jak oddaje, zrobił. No. No to trzeba to do końca doprowadzić, no nie mogę tego już tak zostawić, no muszę to zrobić jak najlepiej się da. Mimo tego, że mam braki w gratach, w częściach. I tyle. Więcej już żadnych poprawek, a zwłaszcza Takich kurde, po których widać, że samochód jest tak spaździerzony, skowalowany, że masakra. Dobra. Co, idę kleić tą maskę. Później biorę się za jakieś ustawianie tego błotnika, no bo muszę to jakoś, te łańcuchy przede wszystkim na pierwszy strzał wytnę. Podoginam, poprzełamuję, podoklepuję ten błotnik. No i co, chciałbym jeszcze dzisiaj tutaj chociaż ten przód złożyć w bryłę, że jak mi się maska przez weekend sklei, bo nie wiem, czy mówiłem, jest piątek, to chcę ją założyć już i w poniedziałek podopieszczać, a już do spawania tego auta stawiam Marka, bo powiem wam, żygam już tym samochodem, mam go tak dość, tak mnie zmęczył, że masakra. Dobra, prawie 20 minut mojego pitolenia, tłumaczenia. Jeszcze widzimy się, jak będę wychodził z pracy, to pokażę wam, co mi się tu udało w dniu dzisiejszym zrobić jeszcze. No i tyle, no. Lecimy. No i dobra, piątek, piąteczek, piątunio, fajrancik. Maskę skleiłem. Sztywniutka się zrobiła. Tutaj ustawiłem ją sobie, wypośrodkowałem. Do wszystkich tych krancików złapałem tymi blaszkami burtowskimi do spawania poszyć. I w te szczeliny wlałem żywicy epoksydowej na dwa razy. Fajnie tak strzykaweczką. Później jak mi ta żywica złapała, wypełniłem to terosonem. To jeszcze później ładnie lakiernicy sobie poobrabiają. Ja tylko wiecie, żeby to się trzymało. Zaraz wam pokażę, gdzie ja ten klej mam. Teroson 9220. Nie wiem, czy to będziecie widzieli. Z bardzo mocnym, jednoskładnikowym i do tego najważniejsze elastycznym klejem. Kto to tam się skrada? Adrian! Także co, maska już się tu trzyma. Zostawię to jeszcze na tych klamrach do poniedziałku, żeby to złapało. Ale powiem wam, fajna, leciutka ta maska. Nie wiem, czy ją zobaczycie. No najważniejsze, że już jest w jednym kawałku. Tu już tak wstępnie to poustawiałem, przymierzyłem błotnik. Zobaczcie, jaka teraz elegancka szczelinka się zrobiła. Tu jeszcze nie mam tego ucha, a on był tu złamany i odstaje. Tutaj drzwi muszą wyjść na zewnątrz, ale z dwóch stron jest to samo. Dlatego jest efekt, że z dwóch stron tak samo te drzwi dołem wystają. A wystają dlatego, O, widzicie? Że jak dostała ściana grodziowa, to górą pociągnęła trochę słupki do środka, dlatego też jest jeszcze tutaj ta góra taka spęczona jest. W poniedziałek włożę siłowniki i rozepcham to siłownikiem. O, w tym miejscu, stąd, tu dotąd. Tak mniej więcej w tym miejscu, jak miałem mocowane to ucho. Z automatu drzwi mi powychodzą, bo tu też widać, że te drzwi siedzą górą za głęboko. Wyjdą mi tu elegancko. Wychodząc tu na zewnątrz, z automatu mi się schowają. Tu już tak mniej więcej błotnik mam ten lewy. Zobaczcie, jak teraz już fajnie to wszystko równiutko, pięknie wygląda. No piękne nigdy nie będzie, no bo chyba że lakiernik się dobrze przyłoży, no bo sami wiecie, jak to jest to wszystko przez poprzednika skute. Ale najważniejsze, że są szczelinki. Z dwóch stron takie same. Zyga się pokrywa, bo wcześniej się nie pokrywała, bo się tu nic nie mieściło. I tutaj wróciła ta zyga, tak? Znaczy zyga, szczelina. Wtedy to była tu japa, no jak to wszystko mu poszło do przodu, drzwi się nie mieściły. Ćwiara była cofnięta. No to sami wiecie, jak to było. W poniedziałek wpadam, przykładam maskę, ustawiam szczeliny do maski, zakładam zderzak. Wszystko tu ustawiamy jak należy, doklepujemy. Pasuje lampy, wszystko będzie ok. To oczywiście zdejmuję łańcuchy, spawam tu wzmocnienie.
Puchy, a nie fartuchy.
O. A gdzie ty idziesz od poniedziałku? Znowu na urlop? Zobaczcie, chyba go suszy. Burza idzie. <laughs> No, dobra, tak to będzie wyglądało. Trzeba zacząć weekend. A jeszcze co, coś nakręcimy w weekend w domu. Lecimy.